Siema, witam Was w dniu dwudziestym szóstym. Ja się wyczłapałem z mojego fantastycznego pokoju i jest godzina dwunasta czterdzieści, ale to nie tak, że nic od rana nie robiłem. Coś tam na kompie podziałałem, ogoliłem się, dodatkowo obczaiłem dwa miejsca, w których będę spał w następne dni, kiedy będę szedł. A teraz idę na plażę sobie. Mam zamiar wejść do wody, ale dzisiaj nie jest tak super ciepło. Jest tam z osiemnaście dwadzieścia stopni. Trochę Wam opowiem o tym, co się działo wczoraj, bo ten kanał miał być o wszystkich, o moim przeżyciach, o tym, co się dzieje. Nie tylko o ładnych rzeczach, tylko właśnie cały sens w tym jest taki, żebym opowiadał o wszystkim i o tych złych rzeczach też. Dlatego mówię Wam to, co się dzieje. Szczerze, otwarcie. A może ktoś będzie chciał też porozmawiać na ten temat. Może ma podobne odczucia. Więc bardzo zapraszam. Dzisiaj humorek już jest luks, ale wczoraj no nie było tragicznie, ale już było nieciekawie. No i co Pawcio zrobił? No Pawcio poleciał starym schematem, czyli nie dość, że kupił na targu jakiś chlebek, zjadł sobie ten chlebek, a to jakieś kulki Nesquik, a to jakieś wafelki takie jak familijne, a to jakiś batonik, a to coś tam, a to coś tam. No i tak się pocieszył Pawcio. Ale dzisiaj jest spoko, naprawdę. To był pierwszy od kilku miesięcy tak naprawdę taki mocniejszy napad na poprawienie humoru. No cały czas myślę o tym, żeby to zmieniać, no ale wczoraj jakby, nie wiem, nie powstrzymałem tego, to i po prostu się objadłem. I tak to kiedyś wyglądało bardzo, bardzo często. No teraz to się zdarza rzadko. Ja wiem, że to często mówię, że chcę to zmienić i tak dalej, i tak dalej, tylko że to nie jest to tak prosto zmienić takie nawyki, które mieliśmy przez tyle lat i one cały czas, cały czas, cały czas były. Więc mam nadzieję, że w tych sklepach dalej będzie coś innego niż tylko kurde bułka i coś słodkiego, bo naprawdę, naprawdę tak jest. Po drodze jak będę szedł, to od razu będę kupował sobie coś do jedzenia. W tych takich e, restauracjach po drodze jakaś babeczka coś ma i tak dalej, więc raczej będę się starał jeść tutaj posiłek i nie czekać aż do tego sklepu, tak? W tym sklepie jakiegoś bananka sobie kupię. Tak, będę się starał oczywiście, żeby się odzwyczaić od sięgania po jakąś szybką przekąskę na zasadzie słodką. Każdy, kto ma problemy z zaburzeniem odżywiania, wie, że to wszystko nie jest takie proste i tak hip-hop. W wielu przypadkach udało mi się to opanować. I tak zrobiłem duży progres, bo gdyby ktoś nie wiedział, to kiedyś byłem mocnym grubaskiem. Później mi trochę zeszło, później znowu byłem grubaskiem, no i teraz już jakoś od długiego czasu staram się to utrzymywać. Teraz czuję, że już mam tak dwa trzy kilo za dużo, tylko że to jest też tak, jak ja się najem węgli, to po prostu puchnę jak balon i na następny dzień mam te dwa trzy kilo więcej. Wiem, że to jest woda, bo później następne dni po prostu wyrzucam i wysikuję bardzo dużo. Dosyć mocno znam swój organizm, no ale jednak Głowa pracuje w innych schematach i czasami, nie wiem, idzie w to bezpiecznie, nie potrafię tego przerwać. Czasami wiem, jak to przerwać i, i robię jakiś stop, a czasami, jak wczoraj, po prostu był jakiś tam schemat, jakiś tam delikatny smutek, przygnębienie, wejście do sklepu, kupienie czegoś, znowu wejście do sklepu, poprawienie sobie humoru, znowu wejście do sklepu, poprawienie sobie humoru i po prostu tak to yy, wyglądało. No ale nie łamiemy się, mamy następny dzień yy, i co? Zerujemy wszystko. Dzisiaj się relaksujemy i odpoczywamy. Jutro patrzyłem, no to około dwudziestu sześciu kilometrów, więc tak ani dużo, ani mało. Wydaje mi się, że po tym dniu przerwy będzie to idealnie. I tam będę miał dwa pola namiotowe, w których wydaje mi się, że powinna być lepsza cena. Byłem, zobaczyłem i nie wszedłem, bo mi się nie chciało. Jakaś taka zimna ta pogoda, zimny ten wiatr. Nie chce mi się, bym nie wysechł. Idę sobie teraz na miasto, tam sobie posiedzę, pochilluję, popatrzę, pozglądam. I tak to będzie wyglądał ten dzień zero. Tu jest taki kawałek drogi, na którym stoją kampery. No, wyobraźcie sobie, że to jest poza sezonem i praktycznie na całej tej drodze stoją. Tylko że też nie wiem, czy tutaj też nie jest płatne to wszystko. A tam jest jakaś budka na początku, więc wydaje mi się, że może to być normalnie postój płatny. Ale miejsce jest idealne, bo to jest tak jakby pomiędzy plażą a tym centrum, bo tutaj w centrum nie ma plaży, tylko trzeba kilometr do tej plaży pójść. Więc naprawdę miejsce idealne, plus dodatkowo, no teraz akurat są chmury, ale słoneczko ci świeci cały czas na panele, więc jest naprawdę spoko. A te samochody wyglądają jak nasz duży Fiat. Na początku myślałem, że to jest duży Fiat, ale coś innego to jest. No z przodu może nie bardzo, ale tak bokiem, jak nasz duży Fiat prawie. Wyczłapałem się jeszcze z nory na chwilę. Dzisiaj naprawdę cały dzień w łóżku i jest mi z tym dobrze. Idę jeszcze do sklepu po jakąś wodę i coś kupię sobie na jutro, żebym miał na szlak. I tak się kończy mój dzień. Naprawdę tego potrzebowałem. Pooglądałem sobie YouTube'a i potraciłem czasu na telefonie, ale taki dzień mi był bardzo, bardzo potrzebny. Naprawdę czuję się z tym fantastycznie, że tak zrobiłem. Więc co, ostatnia obrzutka po kas i pomału się pakujemy, bo jutro chciałbym wyjść o siódmej. Nie tak jak zawsze o dziewiątej, tylko o siódmej, żeby ten szlak też wcześniej skończyć. Więc ja żegnam Was z łóżka, jak to było przez dzisiejszy cały dzień i do zobaczenia na jutrzejszym szlaku. Siemano!